Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do Action. Mamy nowy tydzień promocyjny, tak więc zostawcie subskrypcję, łapeczkę i lecimy z przeglądem. Tutaj mamy, widzę, na promocji poduszki z mikrofibry oraz mop do podłogi. Te mopy są naprawdę bardzo fajne. Kuzynka kupiła cioci. Są tak zadowolone, że dzisiaj biorę szary, bo do mojego starego nie idzie kupić wkładów, a tutaj zawsze te wkłady są dostępne. Teraz też można kupić je w promocji za 5 zł. Przejdziemy na półeczki, to Wam pokażę. Tutaj się coś zahaczyło, zaraz wyciągnę tego mopa i zobaczycie, jak on w całości się prezentuje. Ma funkcję rozpylacza i pojemnik ma pojemność 500 ml. Co tutaj jeszcze znajdziecie fajnego, to na pewno tą pówkę. Wymiary to 76 na 38 i metalowy, fajny, czarny stolik. Zobaczcie, tak on tutaj wygląda. No i lecimy na półeczki. Narzuta na łóżko 40 zł, 240 na 220. Dostępne trzy kolory, ale hitem chyba tego przeglądu będą pościele. Mamy naprawdę niskie ceny, 40 zł. Tam są wymiary 220 na 200, więc nie wiem, jakie ceny będą miały te 140 na 2, bo 40 zł tam cenówka jest inna na tą większą pościel. Tutaj mamy takie kwiaty, widzę jakieś dinozaury, góry. Tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o pościel. Mamy tutaj bawełnę. Następnie materac, o, taka ochronka 22 zł, ochrona na materac 22 zł. No i kolejne pościele 2 na 2 z mikrofibry, niecałe 32 zł. I tu widzę fajną zieloną, już Wam pokażę. Zobaczcie, one są dwustronne. Kolejne 25 zł. Tutaj jest taka 140 na 200. Piękny wzór kwiatów. Aksamitna poszewka za niecałe 15 zł. Te futerko czarne zawsze mnie kusi, już któryś raz jest w promocji tygodnia w Action. 18 zł duże świeczki. Tutaj mamy olejki zapachowe za 8, dyfuzory za 18 niecałe złotych. Pokażę Wam, jak on się prezentuje, bo on jest dosyć pojemny, 200 ml. I tu obok jest dyfuzor z kamieniami, słuchajcie, soli himalajskiej i one są naprawdę cudowne. Mają też taki pasek po środku LEDowy. Tutaj jeszcze znajdziecie na przykład zrób to sam, taki fajny koszyczek za 15 zł i ten lisek dla mnie jest chyba numer 1. Wysokość tego kosza to będzie 16 cm albo to będzie szerokość, chyba szerokość. 45 zł Dino. Tutaj mamy zmywalne pisaki, niecałe 3,60. Tylko nie wiem, jak one są zmywalne, bo one mają tylko jeden, nie mają z drugiej strony żadnej gumki, czy tam, wiecie, jest tylko...
Kolor, nie wiem jak to działa. 7 i niecałe 8 zł, słuchajcie. Fajny, artystyczny dziennik. Tutaj te złote dodatki się mienią. Następnie mamy szkicownik, niecałe 18 zł. Tutaj mamy jakieś tasiemki, naklejki, 3,60. Tutaj są farbki akrylowe za niecałe 18,50. Zobaczcie, jaki duży wybór kolorów. 43 zł niecałe. Tablica LEDowa. Ona już kiedyś była na promocji, a tutaj macie 66 aż kolorków kredek. I myślę, że ta cena też jest hitem, bo niecałe 22 zł. Kolorowanki 7. No i tutaj teraz będą smakołyki. Granolę Wam polecam, bo jest fajna. Tutaj są jakieś pałeczki, one w środku mają nadzienie orzechowe. Tutaj widzę orzeszki. O, i mamy piękną marmurkową tacę za niecałe 18 zł. Kolejno pojawiły się maty łazienkowe za niecałe 11 zł. Trzy kolory widzę u mnie dostępne. Tutaj jeszcze są takie dywaniki łazienkowe za niecałe 23 zł. Ostatnio pokazywałam ją jako nowość, a teraz jest na tygodniu promocyjnym. Zobaczcie, jaki ładny wzór. Ściereczki i tutaj są wkłady właśnie do tego mopa. Zobaczcie, za dwie sztuki 5 zł, więc wkład wychodzi 2 piątka. No to jest hit. Zestaw narzędzi, stówka i już Wam pokażę. Te lampy. Lampki sufitowe, LEDowe na pilota, 3 dyszki. Ja nie mogę tego przeboleć, jak myśmy z mamą szukały lampek, to tylko były za stówkę. Zobaczcie, jak te ceny spadły, bynajmniej tych lampek. Tu mamy przeróżne wkręty, śrubki, zestaw wkrętów, zobaczcie, za 18 zł. No i mamy przekąski dla pieska. Przeróżne. Tutaj są różne jakieś chyba smaki też. No i mamy uniwersalne środki do czyszczenia za 6 zł. Tą firmę już nie trzeba reklamować, bo ona jest znana. Kaczor za niecałe 7 zł. No i mamy organizer na kosmetyki za 12 zł. Mydło do rąk dla dzieci 7 i tutaj mamy wody toaletowe za dyszkę i mamy Barbie, Stitcha, Króla Lwa, a tutaj jeszcze były inne księżniczki z tyłu, ale ten Król Lew ładnie pachnie, bo kiedyś miałam okazję wąchać, więc to mogę Wam polecić. Tutaj mamy balsamy do ust, różne smaki, bo to raczej zjadamy, więc tam jest truskawka, wanilia, i inne. Skarpety sportowe, takie dłuższe, 43 na 46 za 11 niecałe złotych. Tutaj mamy skarpety damskie 22 zł i męskie. Tu mamy dla dzieci takie z antypoślizgiem, dwie pary za niecałe 11 zł. Zobaczcie, taki fajny dino. I tu obok jeszcze są dla dziewczynek, to też Wam już pokażę. Te są fajne, bo tutaj mamy tęczę, jakieś serduszka, a tu jakaś księżniczka z koroną na głowie. Kapciuszki, coś w stylu... Mi się to z górami kojarzy, nie wiem czemu. 11 niecałe złotych. Tu mamy takie do kostek za 17,50. Rozmiarówka jest od 36 do 41. Te są świetne. Szkoda, że moja mama już kupiła inne, chociaż też nie była zadowolona, bo te bym jej kupiła, bo są naprawdę fajne. Koce, szale 22 zł i tu mamy jakiś kombinezon za 45 zł. Znaczy kombinezon, dresik. Zobaczcie, jaki fajny. Bardzo fajny materiał, fajnie będzie, myślę, jak wyglądał. Tutaj już i tak kiedyś widziałam na TikToku dziewczyny robiły filmiki. Te dresiaki naprawdę fajnie wyglądają. Tu miałam rozmiar L. Figi bądź biodrówki za niecałe dwie dyszki. Tutaj mamy 4 sztuki. Zobaczcie, takie kolory. I coś jeszcze fajnego. Miękki taki biustonosz za niecałe 20 zł. Kolory to zielony i czarny w moim sklepie. Bardzo ładne, taka fajna jest guma szeroka. No i coś dla dziadka, jak szukacie. 11 zł maszynki z Gillette, one są naprawdę świetne. Tu następnie są w promocji kremy, odżywki, serum. O, fajne są do ust maseczki za 2,80. Tutaj mamy balsamy do ust 3,50. Olejki eteryczne za piątkę. Ale te maseczki do twarzy też są fajne. 2,69 i widziałam ostatnio dziewczyny chwaliły tą kokosową i tą tutaj awokado. Tak więc te dwie Wam polecę, bo to mam sprawdzone źródło od dziewczyn. Muszę kiedyś się skusić i też zrobić, chociaż już mam tyle zaległych niezrobionych, leżą w szafce, no ale nie mam czasu. No i mamy tutaj fajne żele pod prysznic, a poza promocją, zobaczcie, jest taki fajny metalowy koszyk na owoce za 15 zł. I jeszcze na promocji znajdziecie gdzieś na sklepie krzesło gamingowe dla dzieci. Słuchajcie, 200 niecałe 30 zł. To jest cena fajna. Co jeszcze znalazłam? Takie fajne figurki za 40 i za 8. Takie małe słodziaki, zobaczcie.
Lisek jest po prostu cudowny. Tak więc to by było na tyle, kochani. Zapraszam Was gorąco na moje wcześniejsze przeglądy. Wczoraj wleciała Biedronka i Pepco. Tam były fajne rzeczy. W Biedronce jest teraz aktualnie fajna promocja, bo drugą rzecz kupicie tam na wyprzedaży są takie kosze świąteczne za złotówkę. Tu macie przegląd z Pepco. Naprawdę bardzo Was zachęcam do oglądania, bo jest świetny filmik. Tyle nowości jest w Pepco, że naprawdę głowa boli. Dzisiaj byłam nagrać dla Was kolejny przegląd i takie ładne pokażę Wam dzisiaj kwiatuszki sztuczne w kaloszach. <laughs> Kalosze to jest po prostu hit, za 12 zł, takie malutkie, no coś fajnego. Ale i nie tylko, bo będą nowe zasłony, takie piękne, no będzie bardzo dużo fajnych rzeczy, więc zapraszam Was gdzieś około 19, 18, jakoś tak. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Zostawcie łapkę, subskrypcję. A dla tych, co nie subskrybują, zostawcie też dzwoneczek, będziecie zawsze wiedzieć, kiedy filmiki pokazują się na kanale. Ja jeszcze chciałam bardzo podziękować za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje. Jesteście wspaniali. Dziękuję za każdy komentarz, za każde miłe słowo. Życzę Wam cudownego dnia. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!